To będzie inny materiał. Większość z tych, które kręcę, jest przyjemna. A ten będzie przyjemny, ale też i ważny. Myślę, że dotyczyć będzie każdej osoby, która go ogląda, niezależnie od płci, wieku, czy tego, czym się na co dzień zajmujecie, bo uważam, że zawsze może być lepiej. Opowiem Wam o inicjatywie, która istnieje dzięki marce Coca-Cola. Mówię tutaj o programie Sukces to ja. Ostatnio miał miejsce duży event pod hasłem Wciąż zmieniamy i Coca-Cola oprócz zaprezentowania tam przepięknych artystycznych instalacji podkreśliła wagę całej tej inicjatywy, która zresztą z powodzeniem działa od ponad 2 lat, z której pomocy skorzystało już ponad 250 tysięcy kobiet i ja mam na myśli tylko w naszym kraju. Mówię o tym, bo chcę, żeby inicjatywy takie jak ta, kompletnie darmowe dla uczestników, niosły się jak najdalej w świat. Byłam na jednych z tych warsztatów i widziałam, co tam się dzieje. Były one prowadzone przez Olgę Kozierowską, czyli prezes Fundacji Sukcesu Pisanego Szminką. W ogóle cały program Sukces to ja istnieje dzięki Coca-Coli, który nie tylko funduje to wszystko, ale też współtworzy merytorycznie całość razem z Fundacją Olgi. O co w tym wszystkim chodzi? Sukces to ja to nie tylko warsztaty, ale to cała platforma o nazwie, jakże prostej, sukcestoja.pl. Celem tego wszystkiego jest poprawa sytuacji kobiet na rynku pracy. I nieważne, czy się uczycie, czy jesteście bezrobotne, czy szukacie pracy, czy szukacie zmiany w pracy, czy jesteście blisko wieku emerytalnego, to nie ma znaczenia, bo to jest dla każdej z was. Będąc na warsztatach i rozmawiając z Olgą, totalnie poruszyło mnie to, że nie ma tam po prostu stricte porad biznesowych od do, cele, tabelki i te wszystkie rzeczy. Tylko pracuje się nad poprawą jakości życia, nad definicją własnego szczęścia, budowaniu własnej mocy, tego wszystkiego. Ale ja nie chcę wam tego sama opowiadać, bo właśnie z tego powodu zaprosiłam 3 uczestniczki warsztatów, które właśnie teraz opowiedzą wam swoją historię. Może najpierw niech powiedzą, jak wyglądało ich życie przed tym, jak poszły na warsztaty i w ogóle dlaczego się na nie zdecydowały.
Nazywam się Karolina Pelc.
Ania Śliwińska.
Mam na imię Ala.
Zanim poszłam na warsztaty, to moje życie wyglądało jak takie, nie wiem, czy mogę użyć takiego sformułowania, ale roztrzepane jajko. <laughs> Czyli takie nic się w nim konkretnie nie działo. Czyli było tak, że coś się działo, ja nie wiedziałam dlaczego, nie potrafiłam się nad tym zatrzymać, nie potrafiłam tego przeanalizować, nie potrafiłam odpowiedzieć na pytanie dlaczego albo po co to robię.
Realizowałam świetne projekty. Można powiedzieć spełnienie marzeń marketera, dlatego że wprowadzałam nowe produkty na rynek, kręciłam reklamy, miałam duże na tyle budżety, żeby realizować bardzo ciekawe promocje, kampanie, więc to wszystko było bardzo inspirujące, dużo się tam nauczyłam. To, co robiłam, było gdzieś tam zawsze odgórnie narzucane. Na przykład pracujesz nad jakimś projektem i decyzja, czy on dojdzie do skutku, czy nie, jest w rękach na przykład zarządu albo tego, czy dostaniesz na to budżet. W związku z tym jesteś w pewnym stopniu uzależniona od decyzji innych i bez względu na to, jak dużo czasu, energii poświęcasz na tego rodzaju działania, żeby zrealizować dany projekt, no to często masz taki dyskomfort, tak? Jeśli włożyłaś w to energię, czas, emocje, no to później jeśli się okazuje, że ktoś tego nie zaaprobuje, no to czujesz się, że coś straciłaś.
Byłam kupcem, producentem modowym. Robiłam to od momentu, w którym skończyłam studia, więc w sumie to było z 7 lat. I szczerze mówiąc dojechałam do takiego momentu, w którym poważnie zastanawiałam się nad zmianą, włącznie ze zmianą branży. I te warsztaty pomogły mi w tym. To już był mój finał. Ja już czułam, że po prostu idąc dalej tą ścieżką, ja nie mam satysfakcji z tej pracy.
Moja przygoda z sukcesem to ja zaczęła się tak, że szukałam miejsca, w którym mogłabym wypromować swój klub, czyli to miejsce, w którym pracuję, tak? Ponieważ otworzyłyśmy je rok temu z moją mamą i z moją siostrą. Na Facebooku znalazłam właśnie Martynę, która jest tam ambasadorką w Sukces to ja. Tak to się zaczęło, że jakby zamiast tam propagować swoją działalność, zaczęłam szukać swojego rozwoju, o tak.
Zrozumiałam, że właśnie te wszystkie decyzje, które podejmuję tylko dlatego, że mamy właśnie takie, a nie inne targety, że mamy takie, a nie inne cele w firmie, to jednak nie jest coś, z czym ja się utożsamiam. Stwierdziłam, że nawet robienie małych rzeczy, ale dla siebie, będzie o niebo lepsze niż realizowanie dużych rzeczy, ale dla kogoś.
Ja szukałam, po prostu szukałam, zastanawiałam się, co można zrobić, nie wiem, nie idąc taką najprostszą ścieżką wykupienia sobie jakichś, nie wiem, szkoleń, warsztatów, po prostu co z rzeczy, które są dostępne i też z osób, które są dla mnie kimś wartościowym, jakby kimś, kogo warto słuchać, czyją historię warto poznać, jakby tego szukałam. To, co robi Olga, to jest dużo więcej, bo chodząc na te warsztaty regularnie, poznajesz jej historię.
Ja czuję, że czasem musi być tak, że dochodzimy do jakiejś ściany, że przekroczymy pewne granice i dopiero wtedy czujemy, że potrzebujemy coś z tym zrobić. Tak na co dzień możemy nie zdawać sobie sprawy, jak wielkie ciężary na siebie wkładamy, póki nie porozmawiamy z innymi osobami, które są w podobnej sytuacji. Zresztą sama prowadząca, Olga, nazywa siebie chodzącym kryzysem. Olga, kiedyś opowiedziałaś mi swoją historię zawodową. Ona jest bardzo długa.
No właśnie, musimy ją skrócić.
<laughs> Ale jeden wątek totalnie wrył mi się w pamięć, że miałaś bardzo konkretny cel, bardzo konkretne marzenie. Chciałaś mieć swój program w telewizji. Robiłaś wszystko, żeby go dostać. To była kupa pracy. I udało ci się.
<laughs> Tak.
I się okazało, że to w ogóle nie było to.
Tak, i okazało się, że nie o to mi chodziło. To jest tak, że czasem nam się coś wyobraża, że coś będzie miało ogromny impact, no bo mi chodziło o to i myślę, że ten cel, ten program spełnił. Chodziło mi o to, żeby pokazywać sukcesy kobiet i przedsiębiorczość kobiet w stacji telewizyjnej, która była jednak bardzo męska. I chciałam bardzo mocno zaznaczyć obecność kobiet tam. I to się na pewno udało. Natomiast ja jako ja potrzebuję kontaktu z człowiekiem i moją misją było to, żeby kobietom pomagać, a najlepiej możesz pomóc, jak jesteś z nimi. Więc przynajmniej to jest oczywiście moja subiektywna opinia i tak się czuję najlepiej, że nie kamera sama w sobie, ale żywy człowiek.
Jasne.
No i tak skręciłam. I okazało się, że wielka rzecz, wielkie marzenie, wszyscy się pukali w głowę, a ja jakoś stwierdziłam, że to nie jest moje miejsce.
Byłam ciekawa, co w życiu naszych bohaterek zmieniło się po warsztatach.
W zasadzie mogę powiedzieć śmiało, że odnalazłam siebie, tak? W takim sensie, że wiem, czego chcę, wiem, czego nie chcę, wiem, nad czym muszę pracować. Na pewno wiem już, że jak wchodzi się w cykl jakichś warsztatów, to powinno się jakby od początku do końca je skończyć. Nawet jeżeli na danym etapie się nie rozumie, co się wydarzyło, to się powinno nad tym pochylić w domu. Nie mówię, że od razu, ale następnego dnia na przykład.
Ja po tych pierwszych czułam się po prostu, jakby ktoś otworzył mi okno ogólnie, tak zawodowo, osobiście. Po prostu poczułam, że wow, to jest po prostu, to jest to, plus do tego sala była pełna. Więc okazało się, że nie tylko ja szukam, kwestionuję, potrzebuję jakiejś zmiany, po prostu jest nas więcej. I to też było mega takie pomocne, wspierające.
Byłam na kilku warsztatach i po każdym warsztacie dokonywałam jakiejś zmiany. Na ten moment zmieniłam zarówno obszar zawodowy, otworzyłam swój biznes, otworzyłam się na zmiany zarówno w sferze emocjonalnej, zaopiekowałam się sobą, Stałam się osobą, która bardziej lubi siebie. <laughs> Patrzę na siebie w lustro z uśmiechem, a nie tak jak kiedyś, tylko żeby się szybko umalować i wyskoczyć do pracy. I po prostu mam wrażenie, że przez to też moje relacje z ludźmi są lepsze, lepiej się realizuję zawodowo i jestem szczęśliwsza.
Zapytałam też Olgę o jej ulubione ćwiczenie, o te, które wywołuje najwięcej emocji.
No jest jedno takie ćwiczenie, przy którym zawsze ja muszę powstrzymywać się od płaczu i ono się robi już w momencie, kiedy czujesz, że zyskałaś zaufanie, bo dziewczyny muszą zamknąć oczy, zrelaksować się, przenieść się do swojego miejsca bezpieczeństwa, w którym czują się dobrze. Dla niektórych to jest plaża, dla niektórych ich pokój z dzieciństwa. Dla mnie na przykład park, taki z Ani z Zielonego Wzgórza. I tam musisz poczuć to miejsce, obejrzeć je, poczuć się w nim zrelaksowana. Ja oczywiście to prowadzę jako taką, nazwijmy to, medytację. Potem patrzysz w bok i biegnie do ciebie ktoś. I to jest mała ty, która wpada ci w ramiona, którą przytulasz. Zaraz się popłaczę. <laughs> I to jest ten moment, żeby dać sobie miłość. Bo my o tym po prostu zapominamy. My jesteśmy dla wszystkich. Szczególnie jak się dzieci pojawiają, to już w ogóle o sobie zapominamy. Idziemy na zwolnienie, żeby pójść z dziećmi na szczepienie, do lekarza, żeby posiedzieć, jak one są chore. Ale jak my jesteśmy chore, to nie idziemy na zwolnienie, tylko idziemy do pracy z antybiotykiem, nie chodzimy na badania, nie chodzimy, nie wiem, na cytologię.
Dalej do pracy.
A potem już okazuje się, że nie mamy siły. Więc ta miłość własna jest bardzo ważna i takie zajrzenie w środek i spotkanie tej małej dziewczynki, bo często ta mała wie lepiej po prostu i warto jej posłuchać. To jest takie najbardziej wzruszające chyba ćwiczenie, bo robimy różne, robimy i takie dotyczące biznesów czy kariery, robimy takie dotyczące silnych stron, też takie dotyczące przekonań, czyli co i kto wpłynął na moje życie najbardziej, że tak o sobie dzisiaj myślę i dlaczego to wzmacniam, zamiast to odrzucić. Więc no, tak myślałam, że to jest takie ćwiczenie, które rzeczywiście ja też często robię sama, ze sobą.
Czyli warto je powtarzać.
Na pewno. Na pewno. Zawsze w takich sytuacjach, kiedy czujemy, że tracimy taką wewnętrzną moc. Specjalnie nazywam to mocą, bo siła to jest wiesz, tak zawsze, że siła, że tak jak siłaczka, musisz właśnie. A moc to jest coś, co ci po prostu daje możliwość, żeby płynąć.
No właśnie, jest bardzo dużo łez na tych spotkaniach. Czemu?
Myślę, że dlatego, że wszyscy tam są prawdziwi, że przestają grać. Ja odsłaniam swoje podbrzusze, zawsze mówię o swoich różnych trudnych momentach, bardzo otwarcie, prawdziwie. Sama ja jestem bardzo płaczliwa, więc czasem jestem dla nich lustrem. I po prostu z jednej strony jest dużo wzruszenia, z drugiej strony dużo wdzięczności. To po prostu wywołuje takie emocje. Dziewczyny się przytulają potem zawsze <laughs> do mnie. I to jest, rodzi się tam taka niezwykła energia kobieca. I to jest coś, co kocham.
Zapytałam też Olgę i dziewczyny o moc własnych decyzji, bo to często właśnie od naszej decyzji się wszystko zaczyna.
Zdecydowanie tak, bo w momencie, kiedy podjęłam decyzję, że jestem gotowa na zmianę na samym początku, to tak naprawdę kolejne kroki zaczęły mi sprzyjać. Nie wiem, jak to się dzieje. Jedni mówią czary mary, drudzy, że uniwersum nam sprzyja. Natomiast ja uważam, że jest w tym coś, dlatego że po prostu jeśli my jesteśmy gotowe do zmiany, to stwarzają się okazje. To te okazje po prostu przychodzą.
Przede wszystkim najważniejsze to musi być twoja decyzja. Ty musisz ją w 100% mieć potrzebę tej decyzji też przede wszystkim, a co najważniejsze, czuć tą decyzję, tak? Że ty naprawdę tego chcesz, bo ja obserwując siebie i bazując na swoich doświadczeniach, to mogę powiedzieć, że takich decyzji miałam miliony. Że budziłam się i tak, już, wszystko zmieniam, mam tą decyzję, tak? A wydarzyła się jedna taka rzecz, której ja właśnie nie rozumiałam przed warsztatami. I wszystko tak. A teraz ja mam tą decyzję, dbam o nią przede wszystkim. Codziennie powtarzam sobie rzeczy, które usłyszałam na warsztacie, które mam gdzieś tam zapisane w środku. Ale tak, to prawda. Wszystko zaczyna się od decyzji.
Zawsze zaczyna się od decyzji. Nawet jak powiedzmy wydaje nam się, że czegoś nie robimy, to też jest decyzja, żeby się wstrzymać, żeby, nie wiem, odwlec coś, przełożyć, więc jakby no tak, no to jest decyzja. Jakby pójście tam jest decyzją. Jakby czasami widzę też osoby, które wracają, co jakby mega cieszy, widząc tą znajomą twarz. Więc to są decyzje. Chociażby przyjść, posłuchać, jakby niekoniecznie zmienić wszystko następnego dnia w ogóle, tylko po prostu przyjść i posłuchać, zastanowić się i wyjść z czymś wartościowym.
Sukces to ja to platforma, na którą składają się kursy online różnego rodzaju i te z zakresu jak zdobywać pracę, jak się sprzedać na rozmowie kwalifikacyjnej, jak stworzyć własny biznes, jak stworzyć model biznesowy oraz całe spektrum kursów dotyczących nas, czyli ja, moje psychę i tak dalej. Motywacja. I są kursy online, są też takie lekcje na żądanie, my to nazywamy, czyli DNA sukcesu, gdzie rozmawiamy z ciekawymi ludźmi, których pytamy o to de facto, jak żyć, żeby było nam lepiej. Są warsztaty, o których rozmawiałyśmy wcześniej, w 30 lokalizacjach w Polsce. One odbywają się mniej więcej co miesiąc. To wszystko jest na stronie, trzeba się tylko zarejestrować.
I te wszystkie rzeczy są dostępne kompletnie za darmo dzięki marce Coca-Cola. I pomyśleć, że to wszystko zaczęło się od raportów na zlecenie Coli, które były zrobione kilka lat temu, które pokazały, jak kiepsko wygląda sytuacja kobiet na rynku pracy. No i teraz, jakby częścią tego projektu, nic prostszego, bo wchodzicie na stronę sukcestoja.pl i zapisujecie się na warsztaty lub i korzystacie z darmowych materiałów, które są tam cały czas dostępne. Podcasty, filmy, artykuły, tego jest tam naprawdę mnóstwo. I mając takie zaplecze dostępne bez ograniczeń, kompletnie za darmo, to od waszej decyzji zależy, czy zrobicie dla was samych ten pierwszy krok. Już tak na sam koniec zadałam dziewczynom pytanie, które lubię zadawać różnym ludziom, czyli pytanie o ich supermoc. I muszę wam przyznać, że sporo ludzi ma z tym bardzo duży problem. Po prostu wstydzi się przyznać, w czym czuje się naprawdę dobra. Ale te laseczki nie miały tego problemu.
Jestem kobietą, jestem kobietą wśród innych kobiet, ale sama decyduję o sobie. I myślę, że to jest najważniejsze, bo w momencie, kiedy jestem w zgodzie ze sobą, tak naprawdę żyję życiem, jakie jest dla mnie najlepsze. I to, że mogę decydować, jest najwspanialsze, bo decyzje są i małe, i duże, ale to, w jaki sposób sobie układam życie, tak naprawdę jest zależne ode mnie.
Z moją supermocą jest moja intuicja, wiesz? I to jest moja supermoc, którą ostatnio odkryłam też dzięki warsztatom. I doszłam do wniosku, że całe swoje życie tą intuicję we mnie tłamsili wszyscy, wiesz, dookoła. A teraz nie, teraz już powiedziałam, że nikt mi tej mojej intuicji nie będzie tłamsił, gasił, temperował. Kieruję się tylko i wyłącznie intuicją i to jest moja supermoc.
Ja jestem moją fajną wartością. To jest ten zasób, to są jakby te umiejętności, to jest też jakaś wrażliwość. I to wszystko jakby składa się właśnie na to, że to jest ta supermoc. No. <laughs>
A jaka jest wasza supermoc?